Ja to po angielsku I. I. Żeby powiedzieć ja pracuję, mówimy I work. I work. Tutaj to po angielsku here. Here. Jak powiedzielibyście pracuję tutaj? I work here. I work here. Nie pracuję to po angielsku I don't work. I don't work. Jak powiedzielibyście nie pracuję tutaj? I don't work here. I don't work here. Żeby powiedzieć w Anglii, mówimy in England. In England. Jak powiedzielibyście pracuję tutaj, w Anglii? I work here, in England. I work here, in England. Pamiętacie, jak powiedzieć nie pracuję? I don't work. I don't work. Jak zatem powiedzielibyście nie pracuję w Anglii? I don't work in England. I don't work in England. Polska to po angielsku Poland. Poland. Jak powiedzielibyście pracuję w Polsce? I work in Poland. I work in Poland. Nie pracuję w Polsce. I don't work in Poland. I don't work in Poland. Nie pracuję w Polsce. Pracuję w Anglii.
I don't work in Poland. I work in England. I don't work in Poland. I work in England. Żeby powiedzieć mieszkam, mówimy I live. I live. Jak powiedzielibyście w Polsce? In Poland. In Poland. Powiedzcie teraz, mieszkam w Polsce. I live in Poland. I live in Poland. I to po angielsku and. And. Jak zatem powiedzielibyście pracuję w Polsce i mieszkam w Polsce? I work in Poland and I live in Poland. I work in Poland and I live in Poland. Pamiętacie, jak powiedzieć tutaj? Here. Here. Powiedzcie teraz mieszkam tutaj i pracuję tutaj. I live here and I work here. I live here and I work here. Ty to po angielsku you. You. Jak powiedzielibyście, ty mieszkasz tutaj? You live here. You live here. A jak powiedzielibyście, ty nie mieszkasz tutaj? You don't live here. You don't live here. Mieszkasz tutaj i pracujesz tutaj.
You live here and you work here. You live here and you work here. Tak więc wiemy już, że tutaj to here. Żeby natomiast powiedzieć tam, mówimy there. There. Here. There. Powiedzcie teraz, mieszkasz tam. You live there. You live there. A jak powiedzielibyście, nie mieszkam tam? I don't live there. I don't live there. Ale to po angielsku but. But. Powiedzcie teraz, mieszkam tutaj, ale pracuję tam. I live here, but I work there. I live here, but I work there. A jak powiedzielibyście, mieszkam w Polsce, ale nie pracuję tam? I live in Poland, but I don't work there. I live in Poland, but I don't work there. Summary. I work in Poland. Pracuję w Polsce. I don't work in England. Nie pracuję w Anglii. You live here. Mieszkasz tutaj? You don't live there. Nie mieszkasz tam. And. Oraz i. But. Ale. See you soon.